Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób wyświetlić liczby ujemne, tylko że nie ze znakiem minus, a z nawiasem naokoło takiej liczby. Jest to opcja formatowania niestandardowego i dzisiaj troszeczkę Wam o tym opowiem. Zobaczcie, jak wchodzimy do formatowania komórki, zwykłej komórki z takim właśnie naszym minusem, skrót od formatowania komórki to jest Ctrl 1. O, to zobaczcie, że w tej chwili mamy format ogólny i liczba jest wyświetlana z minusem. Tak jest normalnie, to jest ok, z tym, że nie zawsze tego chcemy. Możemy więc poszukać na przykład w formatach liczbowych, czy może tutaj znajduje się właśnie takie formatowanie z nawiasem. U mnie akurat na komputerze takiego formatowania nie ma, więc muszę sobie go napisać. Jeżeli chodzi o pisanie formatów, to zawsze robimy to tutaj w tej kategorii niestandardowe. Zobaczcie, że w tej chwili, ponieważ byłam przed chwilą w formacie liczbowym, tutaj jest wybrane, że mają być dwa miejsca dziesiętne, to Excel sobie podpisał 0,00. Ja tego nie chcę, więc będę to kasowała. Z tym, że najpierw jeszcze pokażę Wam, w jaki sposób Excel wyświetla format ogólny. Czyli zrobię jeszcze raz tą samą operację. Wejdę do kategorii ogólne i szybko przejdę do niestandardowego. O, zobaczcie. W tej chwili mamy napisane standardowy. I ten standardowy w kodzie formatowania niestandardowego oznacza, że wszystko jest wyświetlane w cudzysłowie normalnie, tak? Czyli tak jak wpiszemy, tak zostanie to wyświetlone. Czyli liczba ujemna ze znakiem minus, liczba dodatnia bez znaku minus i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o sam format niestandardowy, to możemy pisać swoje formaty i wtedy musimy pamiętać o pewnej kolejności w formatowaniu niestandardowym. Mianowicie najpierw definiujemy wygląd liczb dodatnich. Następnie po średniku definiujemy wygląd liczb ujemnych. Później wygląd zera, a następnie wygląd tekstu. Tak, tutaj Excel mi wyświetla hasze, ponieważ nie ma oczywiście takich formatów, które ja tutaj wpisałam. Natomiast chciałam Wam pokazać, jak to działa. Ja teraz to skasuję, bo to było tylko szkoleniowo. A teraz rzeczywiście chciałabym, żebyśmy napisali taki format, jaki pozwoli nam wyświetlić te liczby w nawiasach zamiast z minusami. Jeżeli chodzi o liczby dodatnie, no to ich nie ruszamy. One mają zostać takie, jak użytkownik sobie wpisze, czyli wpisujemy format po prostu standardowy.
A teraz będziemy pokazywali Excelowi, jak ma wyświetlać liczby ujemne. I tutaj chciałabym, żeby tak naprawdę wyświetlał je tak samo jak do tej pory, czyli jeżeli mają miejsca po przecinku, to z miejscami po przecinku, jeżeli nie mają tych miejsc, to bez tych miejsc, natomiast zawsze z nawiasami. W liczbach ujemnych, nawet gdybyśmy chcieli minus wyświetlać, to i tak musielibyśmy go tutaj wpisać, no więc można powiedzieć, że nic nie tracimy. Czyli tutaj wpiszmy sobie po prostu w nawiasie słowo standardowy. O, no i tak naprawdę to jest tyle. Zobaczcie, że nawet tutaj na przykładzie Excel nam wyświetla w nawiasie liczbę 36, a ta liczba była do tej pory pisana z minusem, czyli była ujemna. Jak dam sobie OK, to zobaczcie, że ta moja jedna komórka, którą zaznaczyłam przed wejściem do okienka formatowania, ona została wyświetlona z minusem. Pozostałe nie zaznaczyłam ich, więc są formatowane dokładnie tak jak poprzednio, nic z nimi nie zrobiłam. Oczywiście, żeby zmienić ich format, to po prostu klikamy dwa razy malarza formatów, zaznaczamy wszystkie pozostałe. No i to jest tyle. Zobaczcie, od tej pory każda z tych liczb ma format niestandardowy, taki jak napisałam wcześniej. No i to by było na tyle. Jeżeli chcecie poznać dokładny opis tego przypadku, zachęcam do wejścia na mojego bloga malinowyexcel.pl i tam będzie dokładnie krok po kroku opisane, co po kolei trzeba zrobić. Dziękuję bardzo, do usłyszenia następnym razem.